Sigmund Freud zasiadł w swoim gabinecie otoczony cichymi ścianami, jak zawsze pełen ciekawości i gotowości do odkrycia prawd ukrytych głęboko w ludzkiej psychice. Jednak tej nocy coś było inaczej. Drzwi do jego gabinetu wydawały się cięższe, a cisza pomieszczenia bardziej przytłaczająca. Miał przeczucie, które jednocześnie go intrygowało i przerażało. Przeczucie, że ktoś, a może nawet coś, czeka na niego za progiem. Kiedy spojrzał na drzwi, poczuł subtelne mrowienie na karku. Usłyszał delikatny szept, jakby ktoś stał tuż za ścianą. Odrzucił to jako wytwór zmęczonego umysłu, wynik przepracowania. Ale gdy pochylił się nad swoimi notatkami, szept stawał się coraz wyraźniejszy. Przyciszony, lecz coraz bardziej natarczywy. Zdecydował się podejść do drzwi. Otworzył je, a przed nim ukazał się długi, ciemny korytarz, który nie powinien tam być. Przestrzeń, która nie istniała za dnia. Drżącą ręką wziął lampę i postawił pierwszy krok. Każdy krok zdawał się być głośniejszy od poprzedniego, aż w końcu dotarł do ogromnej, oświetlonej sali. Sala była pełna ludzi. Setki, może tysiące twarzy zwrócone ku niemu w absolutnej ciszy. Ich oczy były nieruchome, puste, bezosobowe, jakby wyzute z życia. Freud poczuł, jak ciężar niewidzialnej siły napiera na jego ciało, jakby ich martwe spojrzenia wbijały się w jego duszę. Zerknął na twarze i dostrzegł coś jeszcze bardziej niepokojącego. Każda z nich zdawała się znajoma. To były twarze jego dawnych pacjentów, ludzi, których myśli i sekrety odkrywał, rozkładając na czynniki pierwsze. Ich lica wyglądały, jakby nosiły ślady bólu i cierpienia, a ich usta otwierały się powoli, tworząc groteskowy uśmiech pozbawiony radości. Co? Czego ode mnie chcecie? Jego głos zabrzmiał cicho, niemal dziecięco.
Ale odpowiedzią było tylko milczenie, przerażające milczenie. Próbował się wycofać, ale nogi odmawiały mu posłuszeństwa. Spojrzenia tłumu zdawały się przyciągać go do siebie, wciągając go głębiej w ten lodowaty splot. W jego głowie narastało przeczucie, że każdy z tych ludzi przyszedł tu, aby wymagać czegoś, czego nie mógł im dać. Pokoju, odpowiedzi, może ukojenia. Nagle jego wzrok padł na jedną twarz w tłumie. Twarz, której nigdy nie widział. Stała na końcu sali, wyraźnie inna, pozornie normalna. Podszedł bliżej, a gdy zobaczył swoje własne oczy w tej twarzy, uświadomił sobie, że, no, że patrzy na siebie. Czyżbyś nie widział, Zygmuncie? Jego własny głos wydobył się z tej twarzy. Zimny, nieprzyjazny, zupełnie obcy. To ty jesteś jednym z nas. W jednej chwili tłum wybuchł wrzaskiem, przerywając ciszę. Setki rąk wyciągnęły się w jego stronę, ich krzyki zlewały się w jeden głośny krzyk. Freud chciał uciec, ale nie mógł. Przerażony próbował krzyczeć, lecz jego głos zanikał w szaleństwie tłumu. W końcu zdał sobie sprawę, że stał się więźniem swojej własnej socjofobii. Utkniętym w miejscu między światem snów a koszmarów, gdzie tłum już nigdy nie opuści jego umysłu. Od tamtej pory każdy pacjent, każda rozmowa, każdy dźwięk w gabinecie brzmiał jak echo tamtej przerażającej nocy. Milczący tłum. Creepypasta autorstwa mojego. Głos też jest mój. Czytał dla was, pisał dla was Vox Asmodei. Zapraszam serdecznie do subskrybowania, jak również lajkowania moich treści, jak również do komentarzy. Hejt przyjmiemy, ciszy nie przyjmiemy. Trzymajcie się.